Przede wszystkim trzeba podkreślić, że to jest wielkie święto dla tych chłopców, którzy przyjechali tutaj dzisiaj, bo naprawdę jest topowa organizacja, wspaniały ośrodek. Zaczęliśmy wczesną jesienią od bardzo szerokich konsultacji. W takim szerokim zakresie były dwie, dwie konsultacje, następnie ostatnia już taka typowo meczowa, sparingowa. No ja na pewno gratuluję tym chłopcom tutaj, którzy się dostali, ale też i wszystkim, którzy naprawdę walczyli. Dzieciaki rozwijają się w różnym tempie, także jestem przekonany, że w przyszłym roku kolejni powalczą o to, żeby, żeby przeżyć takie fajne piłkarskie święto. Na pewno nie ma tutaj słabych drużyn, trenerzy wszyscy, wszystkich kadr y, zrobili kawał dobrej roboty, więc tutaj naprawdę są chłopcy, którzy na obecną chwilę, patrząc na ich rozwój piłkarski, taki osobowy, są na poziomie topowym, jeżeli chodzi o ich roczniki, które reprezentują. Natomiast my jako kadra nie skupialiśmy się na przeciwnikach, przepracowaliśmy sobie według swojego planu wczorajszą jednostkę treningową. Dla nich ma to być radość z gry, dla nich, ma to, dla nich jest to spełnienie marzeń, więc nie nakładamy żadnej, żadnej presji, brońcie Panie Boże. Z jakim celem tutaj przyjechaliśmy? Żeby oni uśmiechnięci i zadowoleni po tym turnieju wrócili. To jest taki cel nadrzędny. Na pewno chłopcy marzą o tym pucharze. Pierwsza rzecz, tutaj rozmawialiśmy o klątwie Barcelony swego czasu, więc był zakaz dotykania pucharu. Jeżeli na mnie zrobił wrażenie, bo naprawdę jest imponujący, to na pewno na chłopcach również. Także myślę, że uda im się, życzę im tego z całego serca, że będą mogli go dotknąć po zakończeniu turnieju, no i podnieść do góry, tego im życzę.